Cracovia nie przestaje zaskakiwać. Zespół trenera Luki Elsnera zdobywa kolejne trzy punkty w walce o strefę pucharową. Jagiellonia Białystok z kolei kontynuuje swoją znakomitą passę, notując dwunasty mecz bez porażki, patrząc na mecze w Ekstraklasie, czy też europejskich pucharach, czy w końcu Górnik Zabrze, więc nowy, sensacyjny lider tabeli. Cześć, dzień dobry moi drodzy, słyszymy się w poniedziałek rano, a więc po tej znakomitej w kolejce ligowej Ekstraklasy. Dziewiąta seria gier była niezwykła, była magiczna, była naprawdę przebojowa. Czas sobie podsumować te nasze ekstraklasowe historie, powiedzieć sobie o rzeczach kilku, a więc co wydarzyło się w dziewiątej kolejce, w, przede wszystkim z naciskiem na niedzielę, ponieważ mam wrażenie, że te mecze niedzielne, no i też na pewno mecze piątkowe były absolutnie niezwykłe, natomiast sobota była taka troszkę średnia, biorąc pod uwagę emocje, chociaż zapowiadało się bardzo nie, ciekawie, patrząc gdzieś na tę rywalizację chociażby między Bruk-Betem a Lechem Poznań, czy przede wszystkim tę konfrontację wydawałoby się hitową pomiędzy Rakowem Częstochowa a Legią Warszawa. Ja nazywam się Piotr Rzepecki, to jest kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce i czas sobie to podsumować, co wydarzyło się właśnie na boisku Ekstraklasy podczas dziewiątej kolejki. Zanim rozpoczniemy, serdeczna prośba oczywiście jak zawsze o zostawienie łapki w górze pod filmem, subskrypcji kanału, a teraz, moi drodzy, startujemy. Zacznijmy sobie od aktualnej tabeli, jak to wygląda właśnie po tej dziewiątej kolejce. Rzecz jasna z naciskiem na to, że chociażby przed nami rywalizacja w ramach szóstej kolejki, a więc te mecze przełożone w środku tygodnia, a więc konfrontacja Rakowa Częstochowa z Lechem, czy też ten mecz przy Łazienkowskiej pomiędzy Legią a Jagiellonią Białystok. Do tego też na pewno warto pamiętać, że nie odbyło się spotkanie w Płocku pomiędzy Wisłą a Cracovią, czy też kilka innych meczów, między innymi Motor Jagiellonia, czy też rywalizację Piasta Gliwicem z Lechem i z Legią Warszawa. Natomiast na teraz, po dziewiątej kolejce, sytuacja wygląda następująco. Liderem Górnik Zabrze, zespół absolutnie bezkompromisowy, który jeszcze nie zanotował remisu, sześć zwycięstw, trzy porażki, z tym ostatnim wygranym meczem przez zespół trenera Gasparika z Widzewem Łódź trzy do dwóch. Potem z kolei Cracovia mająca jeden punkcik mniej, a więc ekipa Pasów, która też gra fenomenalnie, ostatnio naprawdę notuje same zwycięstwa i remisy. No i trzecie miejsce Wisła Płock, uzupełniająca to podium, która co prawda ma ostatnio słabszy czas, gdyż popularni nafciarze zanotowali dwie porażki. Do tego też na pewno warto wyróżnić Jagiellonię Białystok jako tego najskuteczniejszego pucharowicza, gdyż Jaga się nie zatrzymuje i znów wygrywa w lidze. To jest obecnie lokata czwarta i punktów szesnaście, tyle samo na koncie co Beniaminek z Płocka. Natomiast wydaje mi się, że tak patrząc przekrojowo na te dotychczasowe kolejki, na największe brawa i uznanie na pewno zasługuje Górnik Zabrze, więc nowy lider, o którym zaraz sobie więcej powiemy. Też absolutnie można przejść obojętnie obok Cracovii, która punktuje jak szalona i też wygląda wspaniale, biorąc pod uwagę nie tylko to, jak punktuje, ale też jak wygląda i jak szybko i błyskawicznie trener Elsner sobie wszystkie klocki poukładał, czy też na pewno Jagiellonia Białystok, a więc zespół, który non-stop zasługuje na uznanie i który piekielnie dobrze wygląda, biorąc pod uwagę ten słaby start. Mówię oczywiście o tym zimnym prysznicu, no i tej porażce na dzień dobry z Bruk-Bet Termalicą Niecieczą. No i właśnie od Jagiellonii bym zaczął ten podcast, ponieważ wydaje mi się, że Jaga to jest ekipa, która pokazuje, że można dzielić i łączyć europejskie puchary, a także mecze ligowe. Pamiętamy doskonale, co wydarzyło się podczas pierwszej kolejki Ekstraklasy, no i właśnie ta porażka druzgocąca z Bruk-Bet Termalicą Nieciecza przed własną publicznością.
zero cztery. Natomiast później, jeżeli chodzi o rywalizację w lidze, także w pucharach, to było dwanaście spotkań, no i same zwycięstwa, a także remisy. To jest doprawdy nieprawdopodobne, jeśli chodzi właśnie o tę serię. No i też fakt, że cały czas Jaga jest w przebudowie. Doskonale jakby pamiętamy, ile zawodników przyszło i odeszło z Jagiellonii Białystok tego lata. Dla porównania sprawdziłem sobie, jak wyglądają najlepsze, najdłuższe serie naszych aktualnych pucharowiczów w ostatnich latach, jeżeli chodzi o mecze bez porażek, a więc ktoś może pochwalić największą serią. No i czy ta obecna Jagiellonia Białystok to jest jakiś fenomen, czy generalnie seria, którą możemy porównać do innych w wykonaniu Lecha Poznań, Legii Warszawa czy Rakowa Częstochowa. Jak teraz widzicie, rozpisałem sobie to, żeby tutaj być w tym wszystkim precyzyjny i zaczynając od Jagiellonii Białystok, tak jak powiedziałem wcześniej, dwanaście meczów bez porażki, a więc te mecze w lidze, także mecze w eliminacjach Ligi Konferencji i ani jednego meczu przegranego. Oczywiście było trochę tych takich wymagających spotkań, jak chociażby ta ostatnia rywalizacja z Wisłą Płock, czy też mnóstwo meczów pucharowych. Pamiętamy Silkeborg, Novi Pazar, czy też Dinamo City Tirana. Natomiast co ciekawe też warto wspomnieć o jesieni, jesieni w poprzednim sezonie, kiedy to przecież zespół trenera Siemieńca był w stanie grać aż siedemnaście spotkań bez przegranego meczu. To było wtedy, kiedy to Jaga dostała mocno w łeb od Lecha Poznań, przegrywając na terenie późniejszego mistrza Polski zero pięć, natomiast potem z kolei była w stanie się zrehabilitować i zarówno w lidze, w Pucharze Polski, jak i w europejskich pucharach zanotowała serię siedemnastu spotkań bez porażki. Jeżeli chodzi o Lecha Poznań, sprawdziłem sobie, jak to wyglądało, no to na przykład końcówka zeszłego sezonu to było osiem gier bez przegranego meczu. Pamiętam doskonale tę serię zespołu trenera Nielsa Frederiksena, natomiast co ciekawe też miał Lech taką serię lata temu w rozgrywkach dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwa tysiące dwudziestym drugim, kiedy przez jedenaście meczów Kolejorz był niepokonany. To trwało od września do grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Za wyniki Lecha odpowiadał wtedy Maciej Skorża, który potem przegrał w Radomiu z będącym w rewelacyjnej formie Beniaminkiem, a więc Radomiakiem. Natomiast jeżeli chodzi o Raków, co ciekawe, to jest na przykład passa ośmiu spotkań bez porażki, sezon poprzedni, więc dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć, od lutego do kwietnia. Wcześniej to na przykład była seria dziesięciu spotkań na jesień w poprzednim sezonie, a więc sezon dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć. Zaczęło się to wszystko od porażki z Miedzią Legnica w Pucharze Polski, natomiast potem w Raków przegrał z Gieksą u siebie. To był w początek rundy rewanżowej w tamtym sezonie. Natomiast najmocniejsza taka seria, najdłuższa i najbardziej imponująca, to była passa dwudziestu jeden spotkań bez porażki od września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do wiosny dwudziestego trzeciego. Wówczas ta passa się zakończyła przegranym meczem przy Łazienkowskiej, kiedy, kiedy Raków uległ Legii jeden trzy i to był ten Raków mistrzowski, który wówczas sięgnął właśnie po tytuł za tej pierwszej kadencji Marka Papszuna.
No i na koniec, jeżeli chodzi o takie serie, o których absolutnie warto powiedzieć, trzeba spojrzeć na to, jak to wygląda w przypadku Legii Warszawa, a prezentuje się to następująco. Jak w tej chwili widzicie, wojskowi notowali, zanotowali ostatnio chociażby taką serię siedmiu spotkań bez porażki. Mowa o tym początku sezonu, czyli no w zasadzie mecze do pierwszej porażki za kadencji trenera Edwarda Iordanescu, czyli siedem meczów. Pamiętamy Superpuchar, mecze ligowe, czy też spotkania w eliminacjach europejskich pucharów. Zakończyło się to wszystko na Cyprze, kiedy Legia poległa z Larnaką. Dlatego też na pewno warto dodać o pascie dziewiętnastu spotkań za kadencji trenera Runjaicia. To była jesień dwadzieścia dwa do wiosny dwadzieścia trzy. Wówczas, co ciekawe, ta pasa dziewiętnastu spotkań została zakończona meczem z Wartą Poznań, kiedy Zieloni sensacyjnie pokonali Legię. Tak to wyglądało, jeżeli chodzi o te pasy, więc to też nam pokazuje, że to nie jest tak łatwo dzielić ligę i też europejskie puchary, więc to, co teraz robi Jagiellonia, to jest absolutnie niezwykłe. Natomiast wiadomo, że ten mecz w Płocku no nie był z perspektywy Jagi idealny. Wydaje mi się też, że duża rola Sławomira Abramowicza, że Jaga bramki nie straciła, no ale też to często cechuje zespół mocny, dojrzały, że nawet jeżeli nie gra swojej najlepszej piłki, to i tak jest w stanie te mecze przepychać, co wydaje mi się, że jest wielką sztuką, no bo kiedy idzie, no to idzie. Natomiast w tych trudniejszych momentach też trzeba się gdzieś, powiedziałbym, przełamać, w końcówce dać siebie maksa, to co zrobiła Jagiellonia na stadionie Wisły Płocka, więc no wywalczyła rzut karny, który na bramkę zamienił, Afimico Pululu, który swoją drogą też jest zawodnikiem na maksa skuteczny, natomiast zobaczymy oczywiście, jak Jagiellonia się zachowa podczas tego maratonu meczów i to będzie taka prawdziwa weryfikacja nie tylko dla Jagi, ale dla każdego pucharowicza, ponieważ niebawem no, ten terminarz naprawdę będzie trudny, zaczną się mecze co kilka dni, a więc dojdzie, dojdą rozgrywki Ligi Konferencji, potem oczywiście Puchar Polski, no i wszystko gdzieś się, powiedziałem, skumuluje na przestrzeni kilkunastu dni. Jaga czeka naprawdę kilka interesujących spotkań. Jeżeli chodzi z kolei o Cracovię, ponieważ powiedziałem, że o pasach też warto powiedzieć, no to muszę powiedzieć, że jestem aż w szoku, jak Cracovii dobrze idzie, ponieważ spodziewałem się, że ten projekt odpali, natomiast wydawało mi się, że na efekty będziemy musieli poczekać, a tymczasem widzimy, że Cracovia jest w stanie rywalizować w tej lidze z każdym, wygrywać z Lechem, z Legią, czy też z Widzewem, czy też rywalizować naprawdę, wydawać by się mogło, poukładanym zespołem G K S-u Katowice. Natomiast wydaje mi się, że ten mecz na Nowej Bukowej pokazał kilka rzeczy, przede wszystkim taką mądrość, jeżeli chodzi o zespół trenera Elsnera, a więc odpowiednią reakcję na to, jak gra rywal, ponieważ od pierwszej do mniej więcej trzydziestej minuty to G K S atakowała, dominowała i była zdecydowanie zespołem lepszym, natomiast pasy schowane za podwójną gardą e, zneutralizowały ataki rywali i potem ruszyli, a więc wszystko co dobre z perspektywy Cracovii rozpoczęło się po pół godzinie meczu. Myślę, że wisienką na torcie z perspektywy pasów na pewno jest ta akcja bramkowa na zero do trzech, kiedy Mateusz Klich fenomenalnie zagrał prostopadłą piłkę na Filipa Stojkowicza, no i ten zrobił to, co od napastnika się wymaga, więc przyjął kontaktowo, spojrzał na ustawienie bramkarza i trafił bezbłędnie, co pokazuje, że jest strzelcem kompletnym, wyborowym i wydaje mi się, że już możemy powiedzieć, że jest zawodnikiem o klasę lepszym niż Benjamin Kalman, a więc dysponuje nie tylko, powiedziałem, fajną siłą, dynamiką czy szybkością, ale też ma moim zdaniem większy zmysł do gry kombinacyjnej, a więc coś, co być może czasami było problemem, jeżeli chodzi o reprezentanta Finlandii. Natomiast wiadomo, tak na gorąco ciężko też oceniać. Wydaje mi się, że potrzebujemy troszkę czasu, żeby jeszcze Stojkowicza dobrze poznać, zobaczyć, jak on wygląda w tych słabszych momentach. No i też, czy będzie w stanie na przykład w pojedynkę przechylić losy meczu, bo często bywało tak w poprzednim sezonie za kadencji trenera Kroczka, że te mecze, które były na maksa wyrównane, potrafił sam Kalman przepychać, więc jestem ciekaw, czy na przykład, jeżeli chodzi o liczbę goli, on dorówna do reprezentanta Finlandii, jednocześnie też, czy w takim szerszym spojrzeniu i na przykład w podsumowaniu po rundzie jesiennej będziemy mogli tak naprawdę powiedzieć z wielkim przekonaniem, że Stojkowicz jest zawodnikiem lepszym i bardziej kompletnym. Natomiast jeżeli chodzi o kolejny zespół, o którym absolutnie trzeba powiedzieć, no to jest Górnik Zabrze, a więc ekipa, która otwiera ligową tabelę. Z pewnością tych punktów byłoby jeszcze więcej, gdyby zespół trenera Michała Gasparika e, głupio tych oczek nie gubił. Mowa oczywiście o tych rywalizacjach domowych, kiedy Górnik dosyć niespodziewanie przegrał z Bruk-Bet Termalicą Nieciecza, czy też z Motorem Lublin, a więc w obydwu meczach, kiedy generalnie Górnik na porażkę nie zasługiwał. Spotkanie z Widzewem Łódź moim zdaniem jest takim symbolem na to, jak dojrzałą piłkę gra Górnik Zabrze. Oczywiście nie możemy zapominać o błędach indywidualnych zawodników z Łodzi. Między innymi to jest ta sytuacja przy tej bramce na dwa do trzech, kiedy to najpierw piłkę trąci w, w trakcie lotu Mateusz Żyro, zmylając kompletnie bramkarza. Natomiast wiadomo jak jest, ekstraklasa czy generalnie piłka to jest gra błędów i wydaje mi się, że też nie można deprecjonować klasy Górnika Zabrze z uwagi na kilka błędów indywidualnych zawodników Widzewa. Natomiast patrząc tak przekrojowo na to spotkanie, to Górnik grał naprawdę piłkę dojrzałą, ciekawą, ale też na maksa proaktywną. Wystarczy tylko spojrzeć na statystyki z tego spotkania, więc liczbę oddanych strzałów i wygenerowanych sytuacji, jeżeli chodzi o zespół trenera Gasparika, bo to też jest fajne, że Górnik nie gra jakiejś takiej piłki szczelnej, zamkniętej, tylko to jest ekipa, która się nie cofa, która cały czas chce iść po więcej. No i tak jak powiedziałem wcześniej, liczba strzałów chociażby to pokazuje, gdyż jeżeli chodzi o strzały, no to Górnik zdołał oddać aż siedemnaście uderzeń, co jest naprawdę mega wynikiem, biorąc pod uwagę na to, jak teoretycznie dobrze w defensywie wygląda Widzew. Mówię teoretycznie dobrze, mając chociażby na uwadze ostatnie spotkanie Widzewa Łódź z Arką Gdynia, kiedy Widzewacy zdołali zagrać na zero z tyłu, a Arka bardzo często atakowała, natomiast wówczas ekipa Beniaminka była bardzo nieskuteczna, no i też raczej taka jednowymiarowa, jeżeli chodzi o formę ataku, no ale Widzew zdołał jednak zagrać perfekcyjnie z tyłu. Jestem bardzo ciekaw, dokąd zajdzie Górnik i czy to będzie zespół, który faktycznie dotknie tych europejskich pucharów, ponieważ wydaje mi się, że w świetle na przykład tych pięciu slotów, które ma Ekstraklasa w Europie, no ta właśnie Europa będzie takim wyznacznikiem, będzie mocno determinowała cele dużych w wielu zespołów. Natomiast na pewno też odpowiedzią na to, jak gra Górnik i jak jest przygotowany, będzie ta rywalizacja z Cracovią, gdyż już na najbliższej kolejce spotka się ekipa Pasu właśnie z Górnikiem, no i będziemy świadkami starcia w wicelidera z liderem tabeli. Natomiast muszę też powiedzieć o swoich takich, powiedziałbym, rozczarowaniach i wnioskach dotyczących dziewiątej kolejki, gdyż na przykład to spotkanie w Częstochowie pomiędzy Rakowem a Legią, myślę, że nie tylko mnie, ale i zawiodło wszystkich. Do tego też na pewno ta mocna kontrowersja, ta sytuacja w pierwszej połowie jest takim, powiedziałbym, nośnym Momentem, o którym się sporo mówiło w mediach społecznościowych i w wielu programach sportowych. Chodzi oczywiście o tę sytuację, kiedy Jarosław Przybył odgwizdał rzut karny dla Rakowa Częstochowa, potem kiedy ręką zagrał Petar Stojanowicz. Jeżeli chodzi o moją interpretację tej sytuacji, też muszę powiedzieć, że słuchałem uważnie Jarosława Przybyła, który był gościem w kilku programach publicystycznych, no to wydaje mi się też, że w sposób interpretacji jest, nie chcę powiedzieć niezrozumiały, ale trochę dziwny i tutaj powinny zostać zmienione przepisy, ponieważ moim zdaniem Arsenicz ewidentnie pcha tam zawodnika Legii Warszawa, który nie ma co zrobić ręka, z rękami, no bo to jest naturalny wyskok, że te ręce masz podniesione, no i finalnie piłkę dotyka. Czy tam był kontakt piłki z ręką? Oczywiście, czy że był, natomiast czy w Rakowowi należał się rzut karny? Moim zdaniem absolutnie nie. Natomiast wydaje mi się, że to jest taka dyskusja, która troszkę podzieliła piłkarską Polskę, jednocześnie wyeksponowała fakt, że te przepisy, moim przynajmniej zdaniem, są nieprecyzyjne, niedokładne. No i tutaj brakuje takiego feelingu i czucia gry, gdyż wydaje mi się, że z boiska pan e, Przybył podjął dobrą decyzję, natomiast potem naszła korekta z uwagi na V A R, no i gdzieś uważam, że Legia została skrzywdzona, natomiast tak całkiem obiektywnie, ponieważ miałem okazję ten mecz komentować, no nikt też nie przeszkodził warszawiakom, żeby strzelić bramkę w drugiej połowie i wydaje mi się, że Legia zagrała mega schematycznie i po prostu słabo w drugiej części spotkania i spokojnie ten mecz mogła wygrać, ponieważ to, co grali podopieczni Edwarda Iordanescu po przerwie, no to było naprawdę karygodne, słabe, mając na przykład w głowie to, co wydarzyło się w tym spotkaniu z Radomiakiem, kiedy Legia pokazała klasę, pokazała taką fajną piłkarską jakość i też taką, powiedziałem, eksplozję ofensywną, a w meczu w Rakowie tego nie było. Po prostu mam wrażenie, że legioniści e, chcieli zagrać na remis. No i do tego na pewno warto dodać, że kapitalnie pokazała się w tym, w ten weekend Lechia Gdańsk, która dosyć niespodziewanie wygrała na Pogoni. Natomiast no widać, że zespół Portowców to jest jeszcze ekipa w budowie, potrzebuje pewnie jakiegoś bossa, bo brakowało mi tam, w moim zdaniem przynajmniej, kogoś, kto by krzyknął i tę piłkę przytrzymał, gdyż Pogoń miała fajny wynik, wystarczyło tylko zachować się skutecznie w niektórych sytuacjach i ten, i ten mecz można było spokojnie wygrać. Tymczasem jednak Lechia zagrała fajnie, kombinacyjnie i sposobem, no i strzeliła rywalom aż cztery gole. Myślę, że też takim, powiedziałbym, symbolem i pokazaniem tego, jak Ekstraklasa jest absurdalna i momentami też e, piękna i urocza, jest fakt, że Lechia Gdańsk, która jest na lokacie siedemnastej w tabeli, ma najwięcej strzelonych goli i najwięcej goli straconych. Także to też jest gdzieś <laughs> ciekawe i niezwykłe, że mecze Lechii to jest, powiedziałbym, gwarant emocji. Natomiast z drugiej strony myślę, że o nie takich emocjach kibice biało-zieloni marzą, gdyż ich zespół cały czas jest w strefie spadkowej. Moi drodzy, bardzo dziękuję za podsumowanie. Oczywiście odsyłam do pozostałych formatów, odsyłam do komentarzy, ponieważ ich w tym tygodniu będzie sporo, ponieważ no niebawem już rusza kolejny turniej W T A, a więc będziemy śledzić te mecze Igi Świątek i kibicować, żeby Polka ponownie sięgnęła po tytuł, tak jak to miało miejsce podczas tego turnieju w Korei. Jednocześnie też mecze polskich siatkarzy, a więc spotkanie ćwierćfinałowe z reprezentacją Turcji, no i oczywiście Puchar Polski, a także mecze zaległej kolejki, ponieważ już w tę środę wielkie hity Ekstraklasy, a więc naprawdę spotkania, wobec których nie da się przejść obojętnie, a więc mecz Raków-Lech, a także rywalizacja Legii z Jagiellonią. Bardzo dziękuję za dzisiaj. Ja nazywam się Piotr Rzepecki, to jest kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce. Wielkie dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia.